Witam, witam kochani serdecznie do kolejnego tygodnia od szesnastego do dwudziestego drugiego września dwa tysiące dziewiętnastego. Czytanie z kart anielskich, astrologia i numerologia, żeby pomóc zrozumieć, co się w tym czasie będzie działo. Wiecie, ja robię to czytanie w samą pełnię księżyca. czternastego września dwa tysiące dziewiętnastego, po to, żeby jeszcze głębiej, szczególnie jako ryba sama, w ten mag-, w ten magiczny czas pełni księżyca w rybach odkryć jak najwięcej informacji. I czytanie jest niesamowite. Bardzo ciekawe, bardzo dające dużo informacji. Gorąco polecam. Można zakupić je na mojej stronie, link pod spodem, a można też zakupić na Vimeo on Demand, co wolicie. W każdym bądź razie dalej polecam, szczerze, bo jak tu widzicie, ta pierwsza karta, na którą patrzycie, jest karma. Są przeszłe życia. A Saturn rusza osiemnastego września do przodu. Karma. Za dobre wynagradzani jesteśmy, za złe karani, więc co szykuje się dla nas? Jaka jest tu podpowiedź główna? Ja proponuję czytanie. Dusza, co chcę Ci powiedzieć, Twoja własna. Z kartami anielskimi, które są na poziomie duszy, to są zupełnie inne karty niż ciągle pokazuję. Co powinniśmy wiedzieć? Jaka jest nasza misja życiowa? Jakie jest przeznaczenie? Nie to, co kto inni nam mówią, kim jesteśmy i co powinniśmy robić, ale kim naprawdę jesteśmy wewnątrz. Po co się w ogóle tu urodziliśmy? Tak, Saturn rusza do przodu osiemnastego. Pierwsza wiadomość, którą, na którą patrzycie, wypadła mi z rąk. Jak najbardziej ta karma będzie dawała o sobie znaki. Także przeszłość. Gorąco polecam. Życzę cudownego tygodnia. Wszystkiego to, co naj, naj, najlepsze, najukochańsze i najzdrowsze dla nas. Buziaczki i pa!